Paweł Kwaśny, najmłodszy Polak, który ukończył maraton na każdym kontynencie, obecnie przygotowujący się do zdobycia Korony Ziemi. Prywatnie pasjonat futbolu.
Siemaneczko, cześć Paweł, witaj.
Cześć, cieszymy się, że jesteś.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Yy, Paweł, yy, jesteś najmłodszym Polakiem, który przebiegł maraton na każdym kontynencie Ziemi. Za tydzień wyjeżdżasz na Kiliman- Kilimandżaro, aby tam zdobyć szczyt, jeden ze szczytów Korony Ziemi. Od czego zaczęła się twoja pasja i twoja ta maratonowa przygoda, którą w życiu podjąłeś?
O stary, teraz jak sobie przypominam pierwszy raz, no to dziękuję, że tak się stało. Byłem na imprezie z moimi kole- przyjaciółmi.
Okej.
Wpadłem na pomysł wtedy, że przebiegnę maraton. Oni stwierdzili, że ja nie dam rady. Wiesz, jakieś szpileczki tam mi wbijali, że gdzie ty, co?
Aha.
Ja mówię, no to co, zrobimy zakład, że przebiegnę?
Aha.
Zrobiliśmy zakład i na następny dzień rano wstałem, wsiadłem przed komputerek i popatrzyłem, gdzie są najbliższe maratony.
Aha.
Chciałem tak samo od razu przebiec maraton taki jakiś topowy, nie że jakiś niższy, tylko topowy. Udało się to, bo miesiąc później był maraton w Atenach, czyli to jest
Mhm.
Mhm.
najstarszy maraton, historyczny maraton yy, na świecie, który z, zaczyna się w mieście Maraton i leci, leci się stamtąd w kierunku Aten.
Mhm. Mhm. Historyczna droga, pierwszy maraton zresztą, no.
His, his, dokładnie tak. No właśnie historyczna droga, dlatego teraz możemy powiedzieć kawałeczek historii.
Mhm.
Mhm.
Tak, tak, tak.
Dlaczego historyczny? Ponieważ tam w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą żołnierz armii ateńskiej pobiegł do Aten, y, powiedzieć dobrą nowinę wygrania walki z Persami, tak? Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię.
No, chyba dobrze,
<laughs> Tak, tak mi się
Prawie
musielibyśmy sprawdzić.
wydaje, że...
pasjonat historii.
<laughs> No, tak mi się wydaje.
Tak.
I w celu ostrzeżenia tak samo ich, że płynie flota Persów na Ateny.
Mhm.
Po czym no później zmarł, no niestety. I, i, i taki, taki to był, dokładnie tak powstał maraton.
Tak powstał maraton. No dobrze, ale czy ty wcześniej jakkolwiek miałeś coś do czynienia ze sportem?
Uprawiałem sport, grałem w piłkę, więc może to był taki początek, że jednak ta wydolność jakaś już była zbudowana.
Czułeś, że dasz radę? czterdzieści kilometrów ponad?
Ja wiedziałem, że dam radę. Wiedziałem, ja sobie już wizualizowałem to, że jestem na mecie.
Aha. Aha.
I naprawdę widziałem się, jak wbiegam już na ten, na ten stadion pierwszych Igrzysk Olimpijskich nowożytnych. No i, no i, i wbiegłem, nie?
No właśnie, w głowie to widziałeś, ale jak było w realu? Czy było to dla ciebie wyzwaniem? Czy było ciężko? Czy to fizycznie było jakieś wymagające? No bo no nie oszukujmy się, no to jest kawał drogi bez przygotowania, ja sobie tego nie wyobrażam.
Tak. I pytanie, czy próbowałeś już przebiec te czterdzieści kilometrów przed Atenami?
Wcześniej? No co ty?
O, okej.
<laughs> Jak? Wiesz, najwięcej może w życiu przebiegłem piętnaście kilometrów przed tym.
Mhm.
Mhm.
Więc stwierdziłem, no tam praktycznie trzy razy więcej, no co? <laughs>
Nie dam rady.
Ja nie dam rady?
No, nie dam rady, jak nie dam rady.
Mhm.
No i faktycznie pierwsze piętnaście kilometrów na maratonie był taki luzik, nie? Że wiedziałem, że jest okej, okej, ale już na dwudziestym zaczęły mnie nogi boleć.
Mhm.
dwudziesty piąty, trzydziesty, już tam troszeczkę psycha siadała, ale odliczałem każdy kilometr, no i przebiegłem dalej, nie?
Mhm.
Mhm.
I to wtedy postanowiłeś, że idziesz w to dalej, że chcesz przygotowywać się do kolejnych maratonów?
Wiesz co, na początku mówiłem, że to ostatni, nie?
Mhm.
Aha.
Ale tak po dwóch, trzech dniach, jak sobie uświadomiłem, że udało się raz, no to czemu nie, czemu nie spróbować?
Mhm. Spróbowałeś kolejny raz i co? I kiedy odkryłeś, że to będzie mój sposób na życie?
Kiedy odkryłem? No po tym pierwszym razie, jak przebiegłem, na pewno. Wiesz, wtedy już sobie w głowie uświadomiłem to, że chcę przebiec na każdym kontynencie maratony. Ostatnia Antarktyda była powiedzmy wtedy bez, no poza zasięgiem, nie? To było takie, no, że może tego braknąć, ale będzie sześć zrobionych.
Mhm.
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 No, później poszło troszeczkę jednak w innym to kierunku. Była pandemia, niestety. Te dwa lata troszeczkę tak rozbiły mnie całkowicie pod względem właśnie tych maratonów. Ale minęło, minęła ta pandemia i zacząłem z powrotem od razu realizować te pomysły. Więc kolejne kontynenty zrobiłem no, dosyć bardzo szybko, że tak powiem.
To zanim przejdziemy do tej historii właśnie i opowiesz nam trochę o tych kontynentach i o twojej drodze, ja chcę jeszcze wrócić do tego czasu sprzed zakładu z kumplami. Jaki ty miałeś plan na życie? Jaki miałeś pomysł na swoje życie?
Jaki miałem pomysł na swoje życie? To jest bardzo dobre pytanie.
Sięgnijmy do przeszłości.
Sięgnij, sięgnijmy, właśnie teraz się muszę zastanowić. No najprawdopodobniej praca, no i niestety nie w Polsce, tylko za granicą, nie?
Mhm.
Mhm.
Bo ja wtedy pracowałem za granicą cały czas. I to pewnie był taki jakiś pomysł na życie, że wiadomo, no niestety u nas jest jak jest.
Mhm.
I chciałem żyć na, na, no, na, na komfortowo, prawda? Pojechałem, to, no, no to był mój pomysł na życie, no nic innego na pewno. Wiadomo, sport był sportem od zawsze, bo to od, od małego, ale no siłą rzeczy to była praca, nie?
Czyli trochę, trochę też zaryzykowałeś, idąc w tę stronę, no bo mówisz, że wcześniej nie miałeś do czynienia z bieganiem, z maratonami.
Ja uwielbiam ryzykować, <laughs> więc to, więc to jest może właśnie to, ten przepis na to wszystko.
Mhm.
No właśnie, ale jak ktoś sobie słucha naszej rozmowy, to już zdążył, zdążyło mu się w głowie pojawić takie pytanie i takie stwierdzenie, że no jesteś niepoważny. Ty, no jak to, bez przygotowania, czterdzieści kilometrów, to trochę wiesz tak z motyką na słońce, nie?
Zgadza się, zgadza się, więc na pewno nie jestem dobrym przykładem pod tym względem, ale tutaj pokazuję, że jednak w, podczas maratonów ta głowa bardzo dużo robi, że jeżeli jesteś mocny psychicznie, no to jesteś w stanie osiągnąć dużo.
Mhm. Mhm.
Ale jakieś przygotowanie takie fizyczne pomiędzy kolejnymi maratonami też było?
Podobnie <laughs> było, tak. <laughs> Podobnie jak z tym pierwszym. <laughs> Tak, naprawdę.
Naprawdę? Po prostu... Y...
Naprawdę. Wiesz, nie powiem, że y, w ogóle się nie ruszałem czy coś, ale to były takie treningi o typowo, wiesz, pięć kilometrów sobie przebiegłem tam rano przed pracą, no i później chill, no, no dobra, trening dzisiaj zrobiłem, prawda?
Mhm.
I później, nie wiem, tam tydzień luzik, jakiś tam tenis, i ruch był jakiś, ale nie, że typowo przygotowywałem się pod maraton, no.
Mhm. Nie, to jesteś po prostu jakimś fenomenem, <laughs> moim zdaniem.
No właśnie, ewe- fenomen, ewenement. Jestem ciekawy, czy ty y, na przykład polecasz wszystkim e, zrobić tak jak ty. Czy jednak ty jesteś tą osobą, która mówi, okej, słuchajcie, jestem ewenementem, być może, e, nie ma drugiego takiego jak ja, ale wy się lepiej przygotujcie, bo po przebiegnięciu tych maratonów widzę, że tam naprawdę y, jest, jest temat.
No. No stary, tak, stary, zdecydowanie, na pewno nie, <laughs> nie polecam.
No.
Nie polecam tego, bo po pierwsze, na pewno dużo bólu zaoszczędzi się, jeżeli się
Okej.
Mhm.
trenuje, bo mięśnie, stawy, wszystko, no, no kurczę, no podczas takiego biegu, no, no dostaje, dostaje w kość, prawda?
Mhm.
Więc to jest takie bardzo ważne, żeby tego troszeczkę bólu było mniej, nie?
Mhm. Czyli jednak lepiej się przygotować, lepiej...
No jasne, no stary, no wiesz, warto poświęcić te pół godzinki czy godzinę dziennie, może nawet nie dziennie, co drugi dzień, jakiś plan treningowy mieć, żeby no czerpać z tego radość, a nie tylko siłą głowy biec, nie?
<laughs> Siłą głowy biec, bo zakład z kolegami, nie?
Tak, tak, bo zakład z kolegami, no,
A słuchaj, ja muszę dopytać, o co ty się założyłeś z tymi kumplami? W sensie, bo jednak...
no chyba o dobrą imprezę, wiesz co, już tak do, do końca nie pamiętam, to nie było tak, że <laughs> wiesz, że coś,
To po, chyba po
Okej.
no jakiś wyjazd czy
prostu.
Czyli po prostu był sam fakt, nie?
coś. Tak, sam fakt, to było bardziej tak, że udowodnienie czegoś, nie?
Sam fakt. Okej.
Mhm.
Przebiegłeś ym, na każdym kontynencie ten maraton. Y, który z tych kontynentów był dla ciebie takim najprzyjemniejszym, najfajniejszym, taki, który super wspominasz, że ach, biegło się wspaniale, piękne widoki, tak leciutko, pogoda sprzyja, yy, nawet nogi tak nie bolą.
Tak.
Był w ogóle jakiś taki, taki kontynent? Yy, bo Antarktydę dopiero cię zapytam, więc...
Wiesz co, na pewno... No właśnie chciałem powiedzieć, że, że to był najprzyjemniejszy, prawda?
<laughs> Że Antarktyda?
Tak, dla mnie to był najprzyjemniejszy, nie? Ale drugi w Rio de Janeiro naprawdę był też fantastyczny.
Mhm.
Tam poznałem, byłem takiego ziomeczka, z którym później przemierzyliśmy cały świat właśnie, pod, na, przebiegliśmy maraton na każdym kontynencie.
Mhm.
I to było coś właśnie fantastycznego, że chłopaczka poznałem w Rio, okazało się, że po, jego rodzina pochodzi tak jakby z wioski obok mnie i tak się skumaliśmy, że, że później podróżowaliśmy razem, nie?
Mhm.
Ale czy ty realnie w każdym z tych miejsc, w których byłeś, też miałeś właśnie okazję poznać trochę kultury, zobaczyć, bo tak się domyślam, że no wiesz, nawet właśnie, nie wiem, biegnąc, nawet przygotowując się tam, powiedzmy w tym miejscu, to wiesz, no nie da się nie zachwycić albo przynajmniej nie zaciekawić tamtejszą, nie wiem, ludnością, właśnie kulturą, no bo to są też egzotyczne miejsca w pewnym, w pewnym sensie.
Jasne, no na przykład to Rio to było takie moje marzenie z dzieciństwa. Zobaczyć ten pomnik Jezusa Chrystusa, przejście plażą Copacabany czy Ipanemy, która jest bardzo ładna.
Kolorowe schody zobaczyć, ogólnie poznać ich kulturę, tych Brazylijczyków, wiecie, tą sambę, nie sambę, nie?
Mhm.
Mhm.
No to jest coś, co w, z każdego kraju mogę, w, w, mogłem, mogłem zobaczyć, nie?
Mhm.
W Brazylii, w Rio poznaliśmy oczywiście tamtejszych ludzi, bo to jest normalne, bo tak jak maraton to jest maraton, a podróże i właśnie tak jak powiedziałaś, poznanie nowych ludzi to jest, to, to jest coś innego.
No tak, e, czyli e, czy to e, podróże były dodatkiem, czy to maratony były dodatkiem?
Maratony.
<laughs>
Zdecydowanie maratony.
Mhm.
Wiesz, mieliśmy robotę, maraton to była robota. Musimy ją zrobić, a później mamy dwa tygodnie, tak przeważnie mieliśmy dwa, trzy tygodnie chillu, zwiedzamy, właśnie poznajemy kulturę, tak jak mówiłaś, jedzonko tamtejszych ludzi, fawele, fawele
Mhm. Mhm. Mm, super.
Mhm.
na przykład w Brazylii.
Mhm. Mhm.
Mm.
Powiedziałeś, że ym, maraton na Antarktydzie był maratonem, który był dla ciebie najprzyjemniejszy.
Mhm.
No ale dlaczego był najprzyjemniejszy? No przecież.
Bo był ostatnim.
<laughs> Okej, no ale minusowa temperatura jednak.
<laughs>
Yy, pewnie musiałeś być ubrany bardziej, pewnie specjalistyczne obuwie. No nie wiem, ja tak sobie teraz wymyślam o maratonu na Antarktydzie.
Tak, to, ale to ba- bardzo dobrze mówisz, bo tak naprawdę było, tak jak mówisz, specjalne ubranie musiałem mieć.
Mhm. Śnieg? Lód?
Śnieg, lód, śnieg, ale akurat bardziej był śnieg.
Biegnie się tam po, po czym? Po zaspach śniegu? Po jakichś drogach?
Nie, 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 masz przygotowaną trasę.
Okej.
Masz to już z ratrakiem wcześniej, w dzień, przed dzień zawodów wszystko równają, tak, bo tam się biega pętle.
Mhm.
Po dziesięć i pół kilometra masz pętlę, co pięć kilometrów masz takie jakby postoje na napicie się, tam zjedzenie jakiejś czekoladki, coś, coś, coś w tym stylu.
Mhm. A jaka temperatura ci towarzyszyła?
Wiesz co, nie było tak właśnie strasznie zimno, bo było mniej więcej około do dziesięciu stopni, ja uważam. Więc poniżej, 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 gdzie tam to jakby było powyżej zera, no to <laughs> jak, no.
Powyżej zera. Czy poniżej? Okej, do dziesięciu stopni. Mhm. Nie no, czasami pytam, jak w słońcu czasami, wiesz, biegniesz to...
A nie, no nie, znaczy wiesz, odczuwalna była taka powiedzmy, że koło zera, bo udała nam się mega fajna pogoda wtedy, ponieważ cały czas było słoneczko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rok wcześniej mieli taką sytuację, że strasznie wiał wiatr, a wiatr na Antarktydzie przy tej temperaturze to jest, oj, jak było minus dziesięć, to było minus czterdzieści.
Jak minus dwadzieścia.
Na
Mhm.
Mhm.
następny dzień, właśnie po maratonie, miałem przyjemność zobaczyć, jak wygląda wiatr i, i jednak naprawdę wtedy było zimno.
No to doświadczenie tego, że to był najprzyjemniejszy maraton, yy, dlatego, że był ostatni, to jedno, ale czy właśnie ze względu na panujące tam warunki on faktycznie był najprzyjemniejszy? Nie, jednak nie...
Tak, ale tak, naprawdę, pod właśnie, nawet pod, patrząc na te warunki, że było minus te dziesięć stopni, organizm się zdecydowanie mniej męczy.
nie... Mhm. Mhm.
To jest pierwsze. Drugie to podłoże, było mi się bardzo dobrze biegło po tym śniegu, ponieważ ja tam troszeczkę mam problemy ze stawami, tam właśnie kontuzje popiłkarskie, że tak powiem, operacje, nie operacje i te moje stawy dużo mniej były obciążone.
Mhm.
Hmm.
A jaki był ten e, najtrudniejszy moment w ogóle podczas któregoś z maratonów, kiedy już czułeś taki kryzys, że chyba nie, nie dobiegniesz do mety, nie dasz rady?
E, kryzysy były na każdym. To, to każdy maratończyk ci powie, że zawsze jest kryzys. Nieważne jak się przygotujesz, bo to tylko wtedy chodzi o czas, jaki się biegnie. Ja tak najgorzej chyba wspominam przedostatni, co biegłem w R P A w Kapsztadzie. Od trzydziestego kilometra tak strasznie bolały mnie kolana, czułem się, jakbym miał szpilki wbijane w nogi.
Ale nie powiedziałem wtedy, że nie przebiegnę. Nie było czegoś takiego.
Hmm.
To, to nie, nie ma szans.
Mhm.
Czy to jaki jest twoim zdaniem taki przepis na sukces? Faktycznie ta głowa i mocna psychika?
Na pewno w dziewięćdziesięciu procentach głowa. To jest sto procent, no dziewięćdziesiąt procent, tak jak powiedziałem. Reszta, no to powiedzmy, że właśnie te treningi, no nie, nie oszukujmy się.
Okej.
Paweł, ale ty już ukończyłeś te wszystkie maratony, a można powiedzieć, że nadal masz apetyt na więcej, bo chcesz zdobywać, no właśnie, korony ziemi. Skąd ten pomysł się wziął? Czy nie wystarczyło ci to, że już część ogromnych rzeczy, tak, ogromne rzeczy osiągnąłeś?
Wychodzi na to, że Paweł jest nienasycony po prostu. <laughs>
Dlaczego zdecydowałeś się, że okej, idę w to dalej i jeszcze no, w trochę inną rzecz, tak? No bo to są szczyty. To jest zupełnie inna działka.
Wspinaczka, chodzenie po górach, no.
Tak, ale to jest zdecydowanie chyba y, zapchanie tej dziury, którą teraz miałem, a no, jeżeli to ukończyłem, no to chcę coś więcej, cały czas coś więcej, żeby coś się działo, nie tylko stanąć w miejscu właśnie w tym, że okej, dobra, przebiegłem maratony, kończę z tym, nie? Ale no właśnie tak jak mówię, zapchanie tej dziury, żeby cały czas się coś działo jednak.
Ale to też jest, y, widzę, też taka próba i chęć wyciągnięcia ręki po pewien tytuł. No bo jednak mało jest osób na świecie, które przebiegły maraton na każdym e, kontynencie i na każdym kontynencie zdobyły szczyt.
Zdecydowanie to chyba teraz mnie nakręca, żeby właśnie być tą jedyną osobą, która to zrobiła i to.
Okej. Jedyno w Polsce, czy jedyno na świecie?
Jedyną w Polsce na pewno, na świecie nie wiem dokładnie, trzeba było to sprawdzić, ale wydaje mi się, że może tak być.
Opowiedz nam jeszcze w praktyce, jaki jest plan na te, na te najbliższe, no nie wiem, czy to są miesiące, czy to właśnie są już lata, te kolejne szczyty.
Dni, tygodnie. <laughs>
Wiesz co, na początku myślałem, że to będą lata, ale już w najbliższy piątek wylatuję do Afryki, do Tanzanii i będę zdobywał Kilimandżaro.
Mhm.
Później, jak wrócę, zobaczymy, czy się uda, czy, czy zdobędę, czy nie zdobędę, chociaż wydaje mi się, że jeżeli tylko zdrowie pozwoli, aklimatyzację zrobię, to wyjdę, bo to będzie powiedzmy, że jeden z łatwiejszych.
Mhm.
W czerwcu myślę kolejne, kolejną wyprawę zrobić, później końcem roku również, więc no w tym roku trzy szczyty mam nadzieję, że odhaczę, a przyszły rok nam
Mhm.
Mount Everest przed tobą?
pokaże. Tak.
<laughs> Nie boisz się?
A jakbym się bał, to...
<laughs> Ja to po prostu...
<laughs> Ale wiesz, jak jakbym się bał, to bym nawet o tym nie pomyślał.
Mhm.
No ale nie wierzę, że wiesz, no wchodzisz na taką wysokość, to jest niebezpieczeństwo, to już jest, mam wrażenie, ryzyko jednak nie tylko zdrowia, ale i życia.
Ale... Zgadza się. Mhm.
Nie, nie masz wątpliwości, czy tam iść?
Zgadza, zgadza się, ale wiesz, na, na przykład w zeszłym roku wychodziłem na Mont Blanc i tam też ludzie giną. To, to, czy w naszych Tatrach, jeżeli chodzisz po górach, to już się samo się już wiąże, że jednak może się coś wydarzyć, nie?
Mhm. Ale to dobrze wiesz, że takie wyjście na Mount Everest z aklimatyzacją to nie będzie jeden tydzień albo dwa tygodnie.
Jasne, jasne.
Jesteś gotowy na to, że spędzisz tam parę miesięcy?
Wiesz co, czy jestem gotowy? To w tym momencie na pewno nie jestem, bo Do gór się na pewno przygotuję. To nie będzie czegoś takiego jak, jak maratony, że o, idę i biegnę, bo na maratonie przykładowo masz ten trzydziesty kilometr, okej, odpuszczasz, nie, nie dajesz rady, ktoś ci zawsze pomoże.
Mhm.
A jak idziesz w góry, no to tam już wtedy trzeba liczyć bardziej na siebie, nie?
No każdy, każdy z nas, no przynajmniej ja obejrzałem sobie na YouTubie Patec Wariatec wyszedł na, na Mount Everest z zapartym tchem, oglądałem tę produkcję.
Jeżeli nie jesteś przygotowany, to... Mhm. Ja również. Mhm.
Yy, no więc właśnie tak trochę chyba oglądając to widziałeś, co cię czeka, nie?
Tak, ale wydaje mi się, że jestem w stanie sobie z tym poradzić.
Mhm.
Na pewno to nie będzie łatwe, tak jak właśnie wspomniałeś o Patecu.
Tak.
Bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobał ten filmik. I to też może też mnie nakręciło właśnie teraz, żeby przyspieszyć to wszystko i poczuć na własnej skórze, czy faktycznie tak jest, jak on mówił.
Co ci pomaga e, właśnie w tych kryzysach, które się zdarzają, em, w tej wytrwałości, którą masz, nie? No bo jednak wychodzi na to, że jesteś człowiekiem wytrwałym, nie? Wytrwałym tym, który i biegnie, i się wspina, e, no i tę głowę ma, no jednak silną, nie?
No głowę na pewno mam silną, to muszę przyznać, no, no muszę przyznać, no bo nie jedna osoba na pewno by się poddała właśnie, więc nie na tym trzydziestym, trzydziestym piątym kilometrze, no ja niestety, albo stety, stety, <laughs> stety jestem taki, że no nie odpuszczę.
No stety, no to niestety, no stety. Ale co cię tak wy, wy, wykuło? W sensie co? Rodzina, rodzinne strony, dzieciństwo? No jednak tę psychikę silną musisz mieć z jakiegoś powodu.
No wiesz co, może też mnie trochę życie ukształtowało przez to, że straciłem rodziców.
Mhm.
Jak byłem, miałem osiemnaście lat, straciłem mamę, później tatę, więc może to, że musiałem sobie sam radzić, no nie no sam, przesadziłbym, że sam, ale sobie musiałem jakoś radzić w życiu.
No ale bez wsparcia najbliższych tobie osób, nie?
No tak, no.
Mhm.
No to być może to jest takie coś, że to ukształtowało mnie pod tym względem.
A tak właśnie podróżując, zmieniając miejsca i też e, jeżdżąc e, w dalekie tak naprawdę obszary, w dalekie kraje, nie czujesz czasami e, takiej samotności właśnie wynikającej z tego, że no jednak nie ma takiej stałości w twoim życiu?
Wiesz co? Jak jestem gdzieś dłużej, to wtedy może tak. Jak już powiedzmy jestem około miesiąca gdzieś na jakiejś wyprawie, to wtedy fajnie by było się spotkać ze znajomymi, z rodzeństwem.
Mhm.
To jest coś, czego brakuje. Ale wiem, że w końcu nadejdzie ten moment, że się z nimi spotkam, więc realizuję się wtedy sam.
Czyli ty, czy ty, hmm. czyli ty wiesz e, o tym, że no właśnie za sukcesem, bo tak to wygląda, jest też coś, co musisz zostawić, w sensie, że e, to też jest taki trochę rachunek zysków i strat, nie? Że możesz e, osiągać kolejne rzeczy, zdobywać e, kolejne szczyty, no ale z drugiej strony to też jest okupione jakąś, jakimś poświęceniem. Czujesz to, to momentami, czy, czy jakby nie masz takiej perspektywy, że no coś też poświęcasz?
Wiesz co, raczej nie czuję czegoś takiego. Ja po prostu chcę to zrobić i to robię. Nie ma czegoś takiego, że, że coś poświęcam.
Mhm.
Bardziej wszystko w tym kierunku robię, żeby, żeby osiągnąć dany sukces.
Mhm.
Y, Co w tym momencie jest dla ciebie najważniejsze? Czego my możemy ci życzyć?
No, zdecydowanie zdobycia Korony Ziemi. To jest to, co mam nadzieję, że mi życzycie w tym momencie, nie?
Marzenie. Mhm.
Że mam nadzieję, że się spotkamy właśnie za jakiś czas i ja już wtedy będę mógł oficjalnie powiedzieć, że udało mi się to zrobić.
I że jesteś pierwszym Polakiem.
No, tak, ale i osobiście ja się tu widzę, jak sobie siedzimy, jeszcze kawkę pijemy, <laughs> więc no, no.
Ale popatrz, jaki to jest przykład takiego, takiego wytrwałego dążenia do celu. On już materializuje dużo, tu siedzi, ale to jest jakiś też chyba przepis, nie?
To prawda. No i też takie w ogóle optymistyczne
Na, na sukces.
Ale, ale właśnie wiecie, to jest właśnie fajne pod względem tych maratonów, Antarktyda, czyli ten ostatni.
myślenie, nie? Właśnie.
No.
Ja widziałem, już wizualizowałem siebie wcześniej, jak wbiegam na tą metę z tą flagą Polski i identycznie tak to wyglądało na samym końcu.
Mhm.
Więc teraz też widzę się, mam nadzieję, teraz muszę powiedzieć, mam nadzieję, nie?
Mhm.
Na Mount Everestie, na tym szczycie, więc
<laughs> Czyli wychodzi na to,
Super.
no.
że mm, tak sobie myślę o tobie, że dla młodego człowieka możesz być taką inspiracją tego, że faktycznie jak się czegoś chce w życiu, to że wystarczy wytrwale do tego dążyć i, yy, no i się nie załamywać, nie, nie odpuszczać.
Mhm. Zgadza się, zgadza się właśnie, cały, zawsze jest tak, że masz kłody pod nogi rzucane. No nie oszukujmy się, życie na tym polega, ale trzeba właśnie wtedy się podnosić i iść dalej. To jest takie niby proste, a nie, nie wszyscy to realizują.
Mhm. No twoja historia trochę jest dowodem na to, że jak e, sobie coś postanowimy i będziemy zmierzać w tym celu, to właśnie y, możemy to zrealizować. To nie ma przeszkód, a jeśli są, to możemy je po prostu pokonać.
Obejść. <laughs> Możemy jakoś
Oby.
<laughs>
obejść, no.
<laughs> Albo przebiec.
Obiec!
<laughs>
Albo przebiec.
Albo przebiec. To ja jeszcze, bo tak teraz mnie to zaciekawiło, bo tak mówimy o tej Antarktydzie, a jak sobie myślę o takiej opozycji do Antarktydy, to myślę Afryka.
<laughs> Lajtowo. Kapsztad, no to, no to znaczy, dobra, ja wtedy
No ale mówisz, że właśnie, no okej.
I tak i nie, i tak i nie.
było właśnie tak i nie.
I tak i nie, no.
Pod względem właśnie maratonu, no było, no tak jak mówiłem, ciężko, bo też się nie przygotowywałem, w ogóle pod to nie podchodziłem profesjonalnie, to jest dramat pod tym względem, ale chodziło ci, nie wiem, o warunki atmosferyczne, że gorąco?
Mhm. Mhm, no, no, no tak, no.
E, tak, no to nie, no to właśnie to lajtowo, to lajciki to straszny.
Mhm. Ameryka Południowa.
Ameryka Południowa.
Jak wspominasz?
No to Rio, to, to Rio, to ja wspominam, no najlepiej.
Mhm.
Gdybym nie pobiegł właśnie wtedy w maratonie w Rio, być może nie, nie osiągnąłbym tego celu przebiegnięcia maratonu na każdym kontynencie.
Ameryka Północna.
Stany. Najlepszy maraton.
Mhm.
Bez dwóch zdań. Miliony ludzi na ulicach, kurde.
No tak, bo to nowojorski to jest mara- nowojorski maraton.
Nowojorski, no to jest taki, wiesz, taka topka i to straszna.
Mhm.
Miliony ludzi na ulicach, sześćdziesiąt tysięcy biegaczy. No fantastycznie, doping cały czas. Do pewnego momentu jest super, nie? Ale tak właśnie przychodzi ten moment kryzysowy i ci kibice, ci, oni chcą ci pomóc, nie? A ty sobie myślisz, kurde, <laughs> dajcie, daj, ej, daj, nie, dajcie sobie siana, ja chcę w spokoju właśnie dobiec, nie?
Nie zamienią się z tobą.
Ten, ten, ten.
Okej.
I jeszcze Australia.
Najcieplej.
Czy...
Zdecydowanie najcieplej. To biegliśmy prawie czterdzieści stopni, był upał.
Mhm.
Mhm.
Wiesz, tam wszystko odsłonięte w tymi ulicami w Sydney, no masakra. Wody nam brakowało wtedy, pamiętam, bo ja mam coś takiego, że co dwa i pół kilometra staram się, zawsze piję wodę. Tam było coś takiego, że chyba od dwudziestego piątego do trzydziestego nie było tego postoju na tą wodę.
Czy pięć kilometrów w upale trzeba było biec?
No, w upale no, było, było fatalnie wtedy, ale no, udało się to zdobyć, nie?
A czy w tym, a czy w tym właśnie,
Udało się, że udało. Nie, znaczy udało się.
<laughs> No, no zrobiłem to, nie?
Udało się.
No.
<laughs> a czy w tym e, takim e, ciągu maratonów i tym właśnie przemieszczaniu się, ty miałeś w ogóle czas na to, żeby się tym ucieszyć, żeby w ogóle zobaczyć, że hej, już tyle udało mi się osiągnąć, że może właśnie, że będę to teraz celebrował, czy już myślałeś o następnym i tym, że jednak musisz zdobyć kolejne i kolejne?
Wiesz co, ja dopiero teraz tak naprawdę do mnie dochodzi. Wcześniej to bardziej jarałbym się tym, jakby ktoś, ktoś z moich znajomych robił. Serio, bardziej mówi, kurczę, fajnie, że to robisz, nie? A tak to jak ja, no to dla mnie to było normalne. Ja wiedziałem, że muszę to zrobić. Nieważne, co będzie się działo, no i nie, cieszy, nie cieszyłem się tym. Chociaż tą Antarktydą się cieszyłem już.
Mhm.
Tam, wiecie, czułem, że taki komforcik.
Mhm. Mm.
Katarzyno, mam wrażenie, że powinniśmy przyznać teraz odznakę. Pierwsza odznaka naszego programu za najbardziej wytrwałego człowieka w, po prostu w tym rozdaniu Studia Raban. Czy zgadzasz się z tym?
Tak, zgadzam się, a je...
Najbardziej szalony, crazy i wytrwały, i wytrwały człowiek tego programu.
To prawda, to prawda. I nawet, i nawet nam się udzielił ten klimat, <laughs> naprawdę, i ten nastrój, i e, podziwiam cię, wiesz, że tak, że jesteś taki właśnie pełen optymizmu i też nastawiony tak dobrze, że nie bierzesz też pod uwagę tego, że, e, że po prostu, no właśnie, że się nie uda, tylko raczej zrobię wszystko, żeby się udało.
I nawet nam się...
Mhm. W takim razie na pewno na początku dziękuję bardzo za odznakę. <laughs>
<laughs> Odznaka, cyk!
Odznaka, odznaka pyk przyklejona.
Tak.
Paweł, dziękujemy. Dzięki, że, że, że przyjechałeś do naszego programu, że, że, że jesteś z nami, że dzielisz się tą właśnie wytrwałością. No i też chcemy ci tej wytrwałości życzyć jeszcze więcej, no bo przed tobą Kilimandżaro na pewno będzie trudno, ale też widząc po tobie na pewno dasz radę.
No, wyjścia nie mamy innego,
Tak.
<laughs> Nie ma innego wyjścia.
nie? Ja też bardzo dziękuję wam, że mogłem z wami porozmawiać. Było super.
Mm.
Nie spodziewałem się, że będzie tak, tak właśnie miło.
O.
Dzięki.
<laughs> Dzięki i żebyśmy się tu właśnie spotkali
Dziękuję ślicznie.
No właśnie, już z
Tak.
po twoim następnym
tytułem.
Tak, miejmy
sukcesie.
Czyli, czyli jest deal, że przyjeżdżasz, kiedy zdobędziesz koronę ziemi.
nadzieję właśnie, że się uda. sto procent. sto procent się widzimy.
No i umówieni, czekamy, dzięki.
Czekamy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki. <laughs>